Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy, wspinając się. Jesteśmy w terenie górzystym, jesteśmy na Dolnym Śląsku, a dokładnie w Karpaczu, gdzie 4 lata temu przybyła Magda Gessler przeprowadzić kuchenne rewolucje w hotelu, w kawiarni z nazwą Geneza Smaku, a w tym momencie, jak spojrzycie właśnie tutaj za mną, mamy bistro pod papryką. Mówimy tutaj o 23 sezonie, 10. odcinku. Geneza Smaku została zmieniona w 2021 roku właśnie w Bistro pod Papryką, kuchnię węgierską. A emisja odcinka odbyła się 28 października 2021 roku. Jesteśmy 4 lata po kuchennych rewolucjach i widzimy, Magda Gessler poleca, czyli dania Magdy Gessler cały czas są. Jest tatar wołowy z grzanką, słoniną wędzoną pomidorem, salami, papryką. Jest kwaśnica węgierska, placek po węgiersku z cielęciną w sosie paprykowym, naleśniki z musem orzechowym, więc z tego wynika, że cały czas jest. My jesteśmy w miesiącu lipcu, więc wiadomo, w tym momencie jest tutaj więcej na pewno ludzi, bo mamy wakacje, ale przed chwilą była kolejka. Nie wiem, jak za chwilę będzie. Była kolejka do środka. Jest godzina 14, czwartek. To też może być znakiem, że jest pora obiadowa, ale mam nadzieję, że zawsze tutaj takie kolejki są. Powiem szczerze, po stronie w social mediach widać, że faktycznie to działa, a jakie są smaki i czy faktycznie tam dalej Magda Gessler rządzi, zaraz wejdę do środka, sprawdzę. Zapraszam na filmik z Karpacza, czyli w tym momencie 4 lata po kuchennych rewolucjach i mamy bistro pod papryką. Na pewno zostało zmienione lekko logo, poprawione to Magdowe, zobaczcie. O, tak to teraz wygląda, bistro pod papryką, więc ja wchodzę, sprawdzam smaki, jak to dokładnie wygląda. Chodźcie ze mną na odcinek z Karpacza. Zapraszam, wchodzimy do środka, sprawdzamy, jak sobie radzą. Chodźcie. Jesteśmy już w środeczku. Faktycznie sala jest pełna, dostaliśmy menu i w menu jest menu Magdy Gessler. Mamy tutaj w tym momencie bistro pod papryką, Magda Gessler poleca, kwaśnica węgierska z żeberkiem, tatar wołowy, placek po węgiersku, naleśniki z musem orzechowym. No jestem bardzo ciekaw.
I wjechała już do nas kwaśnica węgierska z żeberkiem według przepisu Magdy Gessler. Taki talerz podawany. Pieczona papryka. Jedziemy. Żebro tam się schowało pod spodem. O. Łamałem żebro. O. Mam nadzieję, że nie kość. Góralska kwaśnica przerobiona na węgierski sposób. Pikantna, sycąca, gorąca. Fajna. Fajna, wiem, że jak ja ostatnio to była, ona już wtedy była dobra, zaraz po kuchennych rewolucjach i faktycznie utrzymali smak. Jeżeli szukacie dobrej kwaśnicy, to ją tutaj znajdziecie, ale tam ma takiego węgierskiego twista, węgierskiego kopa i jest naprawdę mocno kopnięta tą papryką. Robi to robotę. Jest dobrze. Brawo. Przystaweczka Magdy Gessler wjechała, czyli mamy tatar wołowy z grzankami, wędzoną słoniną, salami, pomidorem i cebulą cukrową. Tak to wygląda. Powiem szczerze, kompozycja i składanie tego talerza w ogóle jest bardzo, bardzo ciekawe. Fajnie to wygląda. Wiem, że jak ja byłem tutaj pierwszym razem, to naprawdę ten tatar zachwycał. Ściągniemy tylko choinkę. Tatar ma w sobie wrabianą paprykę, właśnie tak na styl węgierski. O. To, co mi się lubią. Znowu klasyczny tatar, ale z tym twistem węgierskim robi zupełnie inną robotę. Ale fajne. Egészségedre. O, ale skwarki fajne. Powiem szczerze, naprawdę świetna robota. To nas przenosi, pierwszy rzut przenosi nas właśnie na Węgry, do Budapesztu i wiemy w tym momencie, że jest mistrzostwo. Świetne. Wow, ale petarda. I przyszły placki po węgierskie z cielęciną według Magdy Gessler. Ale zobaczcie, jak one ładnie wyglądają, jak to jest w ogóle ładnie skomponowane. Ta chocheleczka tutaj zahaczona. Naprawdę miodzio. Odwrócę to teraz. Rozbiorę to danie, tą chocheleczkę. Patrzcie. Gulasz.
I to, co misie lubią najbardziej, czyli sam placek, test placka. Chrupie. Świeżo smażony. Bardzo. O, o, o. Papryka podkręca. Idziemy gulasz. Brawo. Jesteśmy w domu placka ziemniaczanego z twistem węgierskim. Powiem szczerze, jest dobrze. Ja już wiem, że jest dobrze, a jak są placki, to jestem ja i nic więcej nie trzeba. Świetne. Miodzio. No i cóż, czas opuścić bistro pod papryką, ale zaskoczenie po 4 latach. Bistro pod papryką. Powiem wam szczerze, sam nie wiem, co ja mam wam tutaj <laughs> powiedzieć. Zastałem tutaj takie węgierskie smaki 4 lata po kuchennych rewolucjach i teraz nie wiem, czy ta kwaśnica była najlepsza, czy te placki były obłędne, czy ten tatar po prostu był tak rozkosznie węgiersko-tatarowy. Nie wiem, w którą stronę. Naprawdę tutaj jest smak. Tutaj są Węgry, tutaj jest szacunek dla papryki, tutaj jest szacunek dla też tradycji takiej naszej, polskiej, bo ta kwaśnica było, nie było, ten tatar to jest tak pod naszą tutaj modłę oczywiście robiony, ale wychodzę <laughs> zadowolony, uśmiechnięty, więc cóż, mogę was tylko do tego miejsca zaprosić oczywiście i powiedzieć, że dalej 4 lata po kuchennych rewolucjach, a Magda Gessler zostawiła tutaj takie smaki, gdzie kucharze, właściciele, kelnerzy z pasją o tym opowiadają, podają. Dania są pięknie złożone, wszystko się składa na całość, taką typową całość właśnie jeżeli chodzi o smak i ducha Magdy Gessler. Naprawdę powiem szczerze, zaczarowała to miejsce, posypała papryką i ta papryka przez te 4 lata się tutaj utrzymuje w powietrzu, w smaku, w potrawach i w miłości do tego, co oni robią. Ja polecam, polecam Bistro pod papryką, cały czas tu wchodzą ludzie, wychodzą, kręcą się turyści, więc nie mogę za bardzo wam pokazać, choćbym bardzo, bardzo chciał, no ale postaram się jeszcze raz, chociaż tutaj o tak <laughs> zrobić Bistro pod papryką. Zaglądajcie do Karpacza, macie tutaj adres, bo naprawdę tutaj są nieziemskie węgiersko-polskie smaki. Macie ochotę na wycieczkę na Węgry, to Karpacz, Bistro pod papryką. Ja zapraszam, zapraszam do subskrypcji kanału, do śledzenia kanału. Zaglądajcie, oglądajcie, a ja jadę dalej w Polskę szukać rzeczywiście tych smaków, które Magda Gessler zostawia. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Bistro pod papryką.
Ja wychodzę zadowolony. Bać, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i jeszcze raz zapraszam do Karpacza. Trzymajcie się, pozdrawiam, Maciej. Zatem oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału Maciej Podróżuje i Smakuje, a ja dalej jadę w Polskę szukać kolejnych restauracji po kuchennych rewolucjach. Zapraszam na kanał, subskrybujcie i pozdrawiam, Maciej.